Historia zakładu szybowcowego w Jeżowie Sudeckim sięga 1928 roku. Po wojnie był przedsiębiorstwem państwowym, a od 2001 roku z powodzeniem radzi sobie jako prywatna firma, która cieszy się uznaniem na całym świecie.
Szybowce tutaj wybudowane przez zakład już pod wodzą i własności pana Henryka Mynarskiego. Wysyła szybowce do wielu krajów, nawet do tak odległych jak Nowa Zelandia, Australia, Japonia, Stany Zjednoczone, Kanada.
Najnowszym projektem firmy jest motoszybowiec, docelowo napędzany ogniwami wodorowymi. To nowość na skalę światową. Na razie oblatano szybowiec z napędem elektrycznym. Drugi wyprodukowany kadłub wykonany z włókna węglowego służy do prowadzenia testów wytrzymałościowych.
Jest to wspólny projekt Politechniki Rzeszowskiej, Politechniki Warszawskiej i AGH, a my jesteśmy wykonawcą i producentem tego prototypu. Cały czas stawiamy bardzo mocno na badania i na rozwój. Także to również dla nas jest duża nauka. Wiele się dowiemy, ponieważ jest to zupełnie nowa maszyna, taka jeszcze nigdy nie latała, chociaż część konstrukcji jest wykorzystana z szybowca, który już w tej chwili lata i jest w kilku egzemplarzach. Jest to szybowiec PW-6.
W Polsce to pierwsza maszyna latająca, jaka została wykonana z włókna węglowego.
Przede wszystkim bardzo wytrzymałe i lekkie. Jest to zastosowanie jedno z najnowszych w tej chwili, między innymi Boeing czy Airbus również pracują nad tym, aby jak najwięcej tego typu konstrukcji latało również w lotnictwie pasażerskim.
Kolejną cechą wyróżniającą szybowiec z Jeżowa Sudeckiego jest to, że w maszynie piloci siedzą obok siebie. Tego typu rozwiązania stosowano przed II wojną światową, lecz zarzucono je ze względu na gorsze właściwości aerodynamiczne. Obecnie postęp techniki sprawił, że wraca się do takich pomysłów.